Nazywam się Ania Mencel, jestem naturopatą i terapeutą mikroprądów FSM i myślę, że mogłabym pomóc w PTSD uwolnionym zakładnikom z Izraela oraz żołnierzom IDF. W takim małym urządzonku można między innymi zapisać program, który pomoże zminimalizować, a z czasem całkowicie wykasować efekty długotrwałego stresu pourazowego. Program na PTSD trwa około 2,5 godziny, w związku z czym przy dobrych wiatrach mogłabym pomóc 3 osobom dziennie. Jedno urządzenie, 3 osoby dziennie, 100 osób miesięcznie. Celem tej zbiórki jest zakup minimum 10 takich urządzeń. Chcę je sprowadzić ze Stanów, zapakować do walizki, wsiąść w samolot i polecieć do Izraela, między innymi do organizacji Chayal's Angels, która pomaga w tej chwili żołnierzom IDF w stanach chronicznego bólu oraz właśnie minimalizowania stresu, który jest w tej chwili coraz mocniej odczuwalny. Ale również mocno na sercu leżą mi wszyscy, którzy w poważny sposób zostali dotknięci masakrą z 7 października, czyli zarówno wypuszczeni zakładnicy, w tym Emily Hand, która ma lat 8, a także rodziny zamordowanych, rodziny porwanych, które do dziś nie wiedzą, co się z nimi dzieją i żyją w zawieszeniu i w ciągłym stresie. Izrael to w ogóle jest taki naród z PTSD. Chciałabym chociaż troszeczkę pomóc w tej sytuacji ludziom, którzy byliby na to gotowi. Jeśli więc los poszkodowanych jest Wam na sercu, jeśli los Izraela jest Wam na sercu, jeśli chcielibyście usłyszeć, jakie mam wnioski również medyczne po takiej podróży, zachęcam do zasilenia tej zbiórki. Przy 10 maszynach moglibyśmy naprawdę dopomóc nawet 1000 osobom w ciągu miesiąca, a ja bym też, jeśli dałoby się przeszkolić terapeutów na miejscu, chciała takie maszyny im zostawić, żeby mogli tam służyć dalej.